Witamy na naszym kanale Family Trip. Długo nas nie było, ale pomału powracamy. Wybaczcie brak czasu troszeczkę w naszym życiu, małego zamieszania.
Troszeczkę.
Trochę razi, może odbijać słońce, ale jest mega fajnie ciepło. No i co?
I gdzie jesteśmy? Na zlocie.
Na zlocie Camping Park Mazury. Po roku czasu jesteśmy z powrotem. Mega impreza. Piąteczek, wczoraj już przyjeżdża- przyjechaliśmy. Dzisiaj piątek, jest naprawdę e, już dużo załóg się zjeżdża, a my, ma być prawie ile? sto osiemdziesiąt?
No czterysta ludzi.
czterysta osób prawie praktycznie będzie, także impreza będzie naprawdę przednia, super.
Powieje.
Wieje, wiaterek wieje, dlatego nie jest tak może aż gorąco, ale jest super.
Dobra, idziemy, idziemy na zebranie takie organizacyjne.
Idziemy, idziemy na zebranie, trzynasta godzina e, i zaczynamy. Zapraszamy, jesteśmy.
Mua.
I pokażę wam jeszcze, tam jest główne biuro dowodzenia. E, gdzie tu się zbliżenie robiło? Tam jest biuro e, przepustek, że tak powiem. Tam przyjmują nowo przyjazdych. Biuro, tak jak to mówi się, biuro. I tyle. A tu zobaczcie, cała imprezka. Tu nasza przyczepa. Pod słońce ci nie widać. <laughs> To może i lepiej.
Ha, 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 ha.
<laughs> A tam mamy staweczek. Dzisiaj pójdziemy na rybki. To jest ten główny winowajca.
Ja filma robię.
To jest główny winowajca, przez którego tutaj jesteśmy.
Dzień dobry, dzień dobry. O, tutaj widzisz, że jakiś mnie zaczepia, nie wiem, jakiś taki...
Ta, ta.
Czy on jest z telewizji, czy nie wiem, co on chce ode mnie.
Stamtąd. <laughs>
Dostanie zaskopa w torbę, no, i on moment to nagrywa, Krzysztof, wiesz? Ja ciebie, on mnie. To, Krzy, pozdrów Krzysztofa z M K M.
Krzysiu, dawaj tu.
Dawaj tu.
<laughs> A tu mamy świetlicę. Idziemy na świetlicę. Na rozpoczęcie, e, jakby to powiedzieć, majóweczki. Stary idzie.
Tak.
O, nie nagrywasz.
To jest, nie? Żeby nie było, to jest niespodzianka. Dzień dobry, pozdrawiam serdecznie. Dzień dobry.
Zamykam oczy i...
Coś będą się kąpać, czy co?
No ja wskakuję zaraz.
Ja nie wziąłem.
To się źle skończy.
A właśnie jest plan jakiś? Zarąbiste. Kurwa, najebany, no najebany.
Zobacz. Teraz już w ogóle z tobą nie rozmawiam.
A to jest takim gdzieś małym.
Już nie rozmawiam z tą absolutnie. Ma jeszcze mniejszą.
Ale jak łapa boli, kurwa.
<laughs>
Daj ta spokój, kurwa.
Ja, ja dlatego nawet ja gimbala nie... Ja też, ja też.
W tym Roninie to wiesz.
Darek Superstar.
Ej, i ciocię Kasię nagraj mi tutaj.
Tatuś, mamuś, <laughs> parę słów do...
Zbyszek, ciocię Kasię nagrać mi proszę ładnie jeszcze. Jeszcze w telewizji T V N cztery. Pozdrawiamy tych wszystkich. Yy, no, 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 no.
Łobodobo.
Dobra. Mamy ognisko.
Jest ognisko, jest y, kolorowa, y, jest, są ludzie, jest kiełbasa się smaży. Także zaczynamy y, wieczór tak, pod słońce, ale będzie dobrze, bo chcieliśmy wszystkich tam ująć.
Pod słońce w ogóle nagrywamy, nie?
E, zaczynamy wieczór z ogniskiem, e, majóweczka rozpoczęta, piątek, piątunio.
Tak.
Dzisiaj pontańcowa o dwudziestej. Także będzie, będzie, już jest fajnie, wesoło, jeszcze będzie jeszcze weselej.
Je, jest i pan Darek. Oczywiście nasz, nasz ulubiony gwiazdor.
Cóż więcej.
Widzimy się później.
Na zdrówko.
Panie Marcinku.
Jest nasza superstar.
Dzień dobry.
<laughs> Dobry. Ten pan <laughs> dzisiaj jest smutny.
Tego, ten, tego pana to nie znamy.
Nie smutaj, czemu ty smutny?
Słuchajcie, przychodzą z taką ogromną kamerą, ja mam taką malutką i, i mam, że tak powiem, kompleks niższości w tym momencie.
Czekaj. O.
No.
To właśnie Grzesiek ma mniejszości, bo ma wszystko duże.
Kamery. Przynajmniej to na rybach wyciągnę to swoją taką.
A.
Jak widzicie, impreza przednia. Tam jest za mną ognisko, a my tu z Nelusią się bawimy, bujamy i jest fajnie, nie? Pomachaj, Neluś, do kamery, tutaj. <laughs> O tak, super. Bawimy się, a tam ognicho pełną parą jadą z kiełbaskami i smażą kiełbachy. A my z Nelusią na placu zabaw.
A tu mamy strefę dla dzieci. Pełno dmuchańców, malowanie buziek i wystawcy z lotu.
Strefa fajna prezentuje. Za chwilę ta strefa.
O tak sobie Anielka radzi. O, ale nie łapie ostrości. Musimy tak. Dawaj, zjeżdżaj! Nie bój się, dawaj!
Bo dziewczynka czeka, zjeżdżaj, bo dziewczynka czeka. No, zjeżdżaj.
O, nie widzę.
Hopa!
O, i nie nagrałam.
No to trzeba było stać.
Jest i nasza zguba. Przywitaj się.
Cześć wszystkim, ale słońce świeci, jestem zmęczony.
Powiedz, jak fajnie było wczoraj.
Gdzie?
No wczoraj na zabawie, bo ja...
Na baletach? Ale to weź kamerę na mnie, bo ja ten, nie widać mnie.
Bo... Yy, czekaj, bo ja nie ogarniam tak.
Potańcowa była bardzo świetna, było bardzo fajnie, nie wiem, o której nie pamiętam, znaczy nie pamiętam.
Do drugiej było.
O, o, córka będzie Aniela zjeżdżać, no, zjeżdżaj.
O, jedzie, jedzie, jedzie.
Siu! Ty się patrzysz.
No, pokaż dla taty.
No, pokaż. No.
Ona, ona z tej dużej zjeżdżała.
O, <laughs> super, brawo! Ale fajnie. No, także jak widzicie, jest fajnie. Dzisiaj już sobota, już człowiek ma w głowie, że jutro już niedziela i trzeba wracać, aczkolwiek, aczkolwiek może nie wrócimy.
E, chyba ty. Tak, zostaniemy.
<laughs> Przedłużymy wyjazd dożywotnio. Jest fajnie, jest fajnie dzisiaj zabawy dla dzieci, jak widzicie.
Dzisiaj znowu będzie potańcowała, ale nie wiem, czy ja dam radę.
E, ale dzisiaj nie, dzisiaj już jutro trzeba wracać, to trzeba odpocząć trochę, żeby dać radę pojechać e, samochodem.
Tak.
<laughs> Tak, chyba że ty albo jutro ty kierujesz.
Nie? E, nie, nie słuchajcie go.
Po, pogadamy my sobie jeszcze później.
Dobra.
Ale fajne balony są, bańki.
Pa.
Macha jeszcze raz!
Zapraszamy, zapraszamy. Pora obiadowa. Oczywiście nie gotujemy w przyczepie.
Nie, nie chcę się.
Nie chce się, a żarcia żeśmy nabrali, nabrali, a człowiek jak zawsze więcej przy, chyba przywiezie z powrotem jak kupi. Bez kitu.
No ale dzisiaj mamy który dzień zlotu? Drugi w sumie.
W sumie drugi.
Bo my przyjechaliśmy dzień przed. Tak? Dzień, w czwartek. Wczoraj był piątek, dzisiaj jest sobota chyba jakoś tak.
Ale dziś wieczorem grilla rozpalimy, ziemniaczki trzeba zrobić.
Tak.
To dzisiaj tak trochę z rodzicami zamówiliśmy jedzonko schabowe, flaczki pomidorowa. Zjemy tutaj sobie, jest możliwość wykupienia sobie obiedziku. Przepyszne są, ponoć ja jeszcze nie jadłem. Wczoraj tutaj zupę Aniele też pojadła i dzisiaj też może poje pomidorówki z makaronem.
Zupa dobra była.
I nic, i pójdziemy dalej. Dzisiaj mocniej grzeje, dużo mocniej grzeje, mniejszy wiatr, chociaż tak wieje trochę, ale nie czuć tego takiego chłodny, nie jest zimny tak jak wczoraj, nie?
Ale nie czuć, nie jest zimny wiatr. No. I w czwartek.
No i dzisiaj widzę, że wszyscy tak są już wymęczeni, nie?
Tak.
Jeden dzień, <laughs> już mało ludzi, w ogóle godzina dwunasta trzydzieści i no tak pochowali się, pochowali się i nie ma tych ludzi dzisiaj.
<laughs> Jeszcze śpią.
No zmęczeni, zmęczeni, pewnie i ta pogoda zrobi swoje. No nic, my zaraz.
Ale zaraz, za, o, za godzinkę zaczynają się y, konkursy. Będziemy skakać w workach i w ogóle i z Grześkiem wygramy każdy.
Tak. Tak, wszystkie bierzemy. To muszę jakieś adidasy założyć chyba, nie?
Ja też muszę po adidasy iść.
Bo, bo na bosaka, więc, ale to będzie coś się wbije, nie?
Nie, bo to trawa, no.
No dobra, do zobaczenia później.
O, nie nagrywało się, ja pierdolę.
Nagrywało.
Jak widzicie, przy przyczepie jest salon, mamy nawet. Manicure, tak? Czy a pedicure to stopy.
Tak, o patrz, nauczył się.
W końcu.
<laughs>
Można? Można. Na kempingu kobiety mogą wyglądać ładnie? Mogą. <laughs> Także zapraszamy.
Pochwal się, co kupiłeś wczoraj, co wygraliśmy, bo ja nie nagrywałam, co wygraliśmy wczoraj.
Co kupiłem? Aha, dobra, idę. Yy, yy, wczoraj yy, wylosowaliśmy, yy, został wylosowany nasz numerek i yy, Róża wygrała voucher do sklepu, tutaj, który był, taki karawaningowy. I jak widzicie, yy, mamy, troszeczkę dopłaciłem w końcu normalne lusterka, bo z tamtymi to już się nie dało jeździć. W końcu są porządne i ta droga będzie troszeczkę lepsza. Mam nadzieję, ale na pewno się sprawdzają. A tutaj nasi sąsiedzi dalej piją. Ciągle piją, bez przerwy piją. Ale tylko dzisiaj kawka. <laughs> Espresso.
Eee, zwykła czarna.
Zwykła czarna. Można? Można. No niestety dzisiaj niedziela, dzień gwałciciela. Dzisiaj trzeba się... Nie, dzisiaj powtórka będzie. To... O, i tutaj mamy, zobaczcie, jeszcze raz jeziorko, wiaterek fajnie wieje. A tutaj babusia z Anielą sobie spacerują troszeczkę. No dzisiaj wszyscy już praktycznie się zbierają e, i zwijają. Dzisiaj niedziela, to raczej tu już nikogo nie zostanie. Co tam, Nelusiu? Zrób papa. <laughs> Papa. Fajnie jest, Neluś? Fajnie jest, tak? Co to jest? To jest aparat. Papa. <laughs> To papa.
Nie umiem tego wstawić.
Prawie spakowani jesteśmy. Jeszcze tylko wyozonuję przyczepę. Idziemy się pożegnać. No i zlot dobiega końca. Jak widzicie, pogoda dopasowała. Jesteśmy zadowoleni z pogody.
I tak, no zlot super dla dzieci to jest naprawdę, było atrakcja atrakcji. Dostaliśmy w torbie malowanki dla dzieci i było dużo zabaw dla dzieci i, i w ogóle było super, nie?
Tak, ja,
Jak dla dzieci, jak ktoś był z dzieciakami, to naprawdę miały cały czas zajęcie.
jak widzicie, o zobaczcie, już praktycznie Praktycznie już zostało niedużo ludzi, mało załóg, popakowani.
A my mało nagrywaliśmy, bo się bawiliśmy. I, bu- i było tak.
Tak, i nie, i nie mieliśmy czasu w sumie.
Nie mieliśmy czasu.
To taki będzie krótki, ale tu nie ma co za bardzo takiego pokazywać, bo już znacie ten, ten kemping, już znacie już tyle razy i no, naszym karawaningu, Motokunik, także filmów i, i
<laughs> I baluchy, i żółciaki, i w ogóle wszyscy, i dużo było ekip.
dużo będzie filmów, także nie będziemy tu się...
Każdy tylko z aparatem chodził, z kamerką.
Tak, tak. Jeszcze takie krótkie. Jak na złe.
A jak, a jak chcecie zobaczyć, jak to wygląda, ogólnie jeszcze łazienki chyba nagrywaliśmy. Rok temu byliśmy tutaj na rozpoczęciu też, nagrywaliśmy, tylko Anielka była mała, nie mieliśmy w sumie jak tu się y, bawić. A w tym roku byli dziadkowie, także trochę pomogli, połowiliśmy rybki. Do zobaczenia!
Hej! No jak widzicie, atmosfera super, każdy się żegna, nie znamy ludzi, nas nie znają może, ale fajnie, naprawdę, fajny.
No. Dużo ludzi poznaliśmy bardzo fajnych.
Yy, tak.
Pozdrawiamy Andrzeja i Monikę z Częstochowy. Specjalnie.
Częstochowy.
<laughs> Tak.
Trzeba będzie jechać do Częstochowy. Dobra, to my idziemy się pożegnać eee, z resztą. Zwijamy resztę mandziuru i lecimy do domku. I może kiedy następny wypad?
No nie wiem. Nie wiem, spontan. Na dziko. Na pewno.
Na dziko na pewno, tak? No gdzieś pojedziemy, ale to już czasem trochę nam jeszcze mało, ale to się poprawi. Trzymajcie się, oglądajcie.
Subskrybujcie, lajkujcie, nie lajkujcie, co tam chcecie.
Ta, czy nie chcecie.
Pierdółki.
Na razie, hejka.
<laughs> Pa!